Witam wszystkich z powrotem w odcinku już 18 z serii gramy w Penumbra Przebudzenie. To jest już odcinek 18, a tu was wita ciepło LuQash 564. I ostatnio skończyliśmy w tym miejscu i właśnie obcięliśmy tutaj łapę, która trzymała łom. <laughs> Trzymała łom, więc go zebraliśmy, mamy go w ekwipunku. I teraz trzeba wrócić się z powrotem aż tam na sam koniec. Może deska mi w czymś pomoże. Chociaż wątpię, ale spróbować nie zaszkodzi. I co teraz? To mi powiedzcie. Po krze można niby skakać. Tak? A to light. No to jest żal. Przy samym końcu. Jestem za wolny. Hopsa. To się wali z hukiem, jakby co nami góra lodowa się waliła. Jest, jest, jest. Od razu save. Teraz mamy się wrócić według mapki z poradnika. A, zobaczcie zresztą. Mam nadzieję, że wszystkie lesy już nie żyją. I ten. Gdyby nie mapka z poradnika i poradnik, naprawdę bym się tutaj tak zagubił, żeśmy nagrywali nie 20, a 30 ponad odcinków i to spokojnie. Więc tak, jesteśmy w punkcie piątym. Chwileczkę patrzę na poradnik. Mamy iść do punktu szóstego, czyli prosto, w lewo. Tak, w prawo. W prawo, do końca w lewo. Bo... Tak. Przedostatni korytarz w prawo. Najbliższy korytarz w prawo. Prawo. Najbliższy korytarz w prawo. Teraz w lewo. Tak, w lewo. Teraz do samego końca, prawie. Jeden korytarz minęliśmy. Drugi. Trzeci w prawo. Po skosie w lewo. No i teraz prosto i w lewo. Chyba. Spalarnia. No tutaj nie byłem chyba. Czy to na pewno jest tutaj?
Tak, to na pewno będzie tutaj. Aha, i to dlatego był potrzebny łom. Proszę bardzo. O, to już chyba ostatnia lokacja. Nie ostatnia, przedostatnia.
Gdzie jesteś, mój rycerzu w lśniącej zbroi? Czy naprawdę udało ci się dotrzeć tak daleko? Nie mogę doczekać się uwięziony w swej jaskini rozpusty. Być może bogowie zabawili się mym kosztem po raz kolejny, skazując mnie na jeszcze więcej lat pobytu w tym miejscu wiecznej nocy. Lecz teraz może przez me błędne rady spotkał cię koniec. Czy zabrała cię śmierć? Proszę, nie zostawiaj znowu nieszczęsnego Reda samemu sobie, tak jak wszyscy pozostali.
Bardzo jestem ciekawy, jak ten Red będzie wyglądać. Hopsasa, hop, ale fajne. Jak Mario. Nie, nie spadaj. Jak się wystraszyłem, jeju. Mam schiza, troszeczkę. Redziu, to ty? Chcę cię zobaczyć. Mam nadzieję, że mnie nie zjesz. Ej, a może Red będzie wyglądać tak jak te potwory z Penumbry Czarna Plaga? To jest kolejna zagadka Penumbry. Wszystkie szafki są otwarte. A to pomieszczenie posłuży mi za mieszalnię mikstur. Okej. Save, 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 save najpierw. Jakby mi to wybuchło. Oki. Najpierw przeszukamy sobie ładnie to pomieszczenie. Nie kucaj. Pięknie. Trochę niepokojące, że aż dwa, ale... Może mógłbym użyć tego palnika, aby stworzyć zastępczą bombę chemiczną, gdyby miał odpowiednie substancje chemiczne. Oczywiście, że masz przecież. Mamy i nawet szklany pojemnik. Może tak trzeba zrobić. Tak, wiedziałem. I tak, dajemy A. Potrzebny mi dopływ gazu. A, pasi. Dopływ gazu jest, proszę bardzo. Potrzebny mi dopływ gazu, aby rozpalić palnik oraz zlewka. Marian, za szybki jesteś. Izolowany przewód prowadzący do palnika. To musi być gaz, no na pewno. Jeszcze raz Marian. Aby rozpalić palnik oraz zlewka, aby wymienić substancje chemiczne. Wymieszać. No mam przecież zlewkę.
No masz zlewkę, Marian, co ty chcesz? Dopływ gazu jest na 100%. Jep! To jest dobre. Może B? Może E? A może F? A może D? Aha, przecież trzeba podpalić gaz. Jezu, ale zamuł. Miałem w mózgu. Dobra, 1. Uhu! Więc wszystkie po kolei trzeba dać. A, B, E. Aha, to trzeba w odpowiedniej kolejności. A, D spróbujemy. Nie. A, F. To będzie A, E na pewno. A, kurde. Świetnie. Może mam coś zapisane w notatkach. Może inne pierwsze będzie. Może od końca trzeba. F. E. Aj, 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 aj. Chwileczkę, patrzę na poradnik. E i F pierwsze ma być. Niby. E i F. A może F i E? Aha! Chemikalia D i F. I E. I F. D i F. Ach, to chyba jest to, jeśli tylko będę ostrożnie się z tym obchodził, powinno być stabilne. Zapisz koniecznie grę. Oczywiście, bardzo proszę. Według poradnika trzeba oczywiście zapisać grę. Co następne? Może damy... Aha. Już nie mam chemikaliów? Chwileczkę. Przed zabraniem której... Zapisz koniecznie grę. Musisz przenieść ją do zawalonego tunelu 2. No to już więcej nie chcę. Tylko trzeba być ostrożnym. Fajny bajer. Hej. Znowu się tego wiatraka wystraszyłem. Trochę.
Pasi. I teraz tak mi się wydaje, trzeba rzucić tym. <laughs> Jak pióreczko. I to wybuchnie samo? Chwileczkę, włóż w niego ląd. Ląd? A skąd ja mam wziąć ląd? No świetnie, nie mamy lądu. Ach, nie chce mi się już wracać, naprawdę. Może źle przeszukałem. Fuck. Fuck. To musi być to rumowisko, za którym uwięziony jest Red. Muszę szybko znaleźć sposób, aby to wyburzyć. Może znajdę jakieś wskazówki w mojej książce o materiałach wybuchowych. To nic, na razie w tym miejscu skończymy. Później zaczniemy oczywiście od tego miejsca i niby za tym rumowiskiem ma być Red uwięziony. Zobaczymy, jak to tam będzie. Och, robi się fajnie. Dziękuję za oglądanie, do zobaczenia i usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!